O kurwa, zobaczcie przypał.
Wow!
Patrzcie.
Tak jak sądziłem.
Miał nosa.
Tak jak sądziłem. No, to może nie do mnie. Może nie do mnie to jest. Może to jest do niego. A to jest do niego chyba. On jest poszukiwany. Może jemu dam darmową tą podwózkę teraz.
O, mówiłem, dobrze, że powiedziałem, że pies go śledzi, kurwa, bo tak to by uwierzył. Dobrze, przewidział go.
Jak tam słyszę koguty, stary?
Ty, ale on jest kurwa mądry.
Radio check, radio check.
Witam panów.
Halo,
Dzień dobry.
Witam cię.
halo.
Witam, witam.
O, pan Edi.
Halo, halo, chłopaki.
Jest ciężki, kurwa, przypał. 15 radiowozów, kurwa. Długa broń.
No, wiedziałem, to są mega idioci, łatwo ich rozkminić, dobra. No musiałem na testa właśnie to zrobić.
Słuchaj.
Co panu potrzeba?
Dobra, no to już wiem.